Cześć! Witajcie wielcy miłośnicy kompaktowych domów. Jarosław Koczyński z tej strony z HowSmart. Witam Was dzisiaj z przepięknej scenerii, ponieważ jestem w Karkonoszach, a to właśnie tutaj powstał jeden z pierwszych domów Mezzanine Smart o powierzchni zabudowy 50 m2. W komentarzach pod innymi filmami pisaliście często, że bardzo Wam się podobają nasze nagrania, lubicie oglądać sam proces budowlany i jak nasze domy powstają, ale chcielibyście zobaczyć jak najwięcej również filmów z domów, które są ukończone, umeblowane. Słuchajcie, nadszedł właśnie ten dzień, nadeszła ta chwila. Chciałbym Wam w dzisiejszym filmie zaprezentować Mezzanine Smarta o powierzchni zabudowy 50 m2 w pełni umeblowany. Także zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję i komentujcie, jeżeli macie pytania. Na początku tradycyjnie, zanim wejdziemy do samego budynku, chciałbym Wam powiedzieć kilka słów na temat samego projektu i tego, w jaki sposób wygląda on z zewnątrz. To, co możemy zauważyć, stoję teraz na tarasie, bardzo dużym i fajnym. On się ciągnie aż tam do drzwi wejściowych. Zaraz sobie nim pójdziemy. To po pierwsze, że dom jest wyposażony w jednostkę klimatyzacji, powietrze, powietrze, jest z opcją grzania i z opcją chłodzenia. Widzimy również punkty elektryczne świetlne, które mamy na tym budynku oraz pakiet Bezpieczny Dom, czyli rolety osłonowe. One osłaniają przed niechcianymi gośćmi, nie widać tego, co jest w budynku, ale również jeżeli mamy bardzo słoneczne dni, a widzicie, że te frontowe przeszklenia są naprawdę tutaj potężne, no to też częściowo zasłaniają nas przed słońcem. Na tarasie mamy również punkty elektryczne z jednej i z drugiej strony. Widzę, że inwestor ma również karmnik. Ja mam dla niego niespodziankę, ale to zobaczycie tą niespodziankę, jak wejdziemy do środka. Dzisiaj troszeczkę pada. Tak wygląda ten dom od frontu. Jeżeli chodzi o długość tego budynku, to 9,01 na 5,55 i 6,5 metra wysokości. Kolor elewacji tutaj jest taki kolorem bielonym. To jest bielony kolor. Tutaj możemy zauważyć charakterystyczny komin, który jest od kozy systemowej, którą oczywiście Wam pokażę, jak wejdziemy sobie do środeczka. A zaczniemy, słuchajcie, oglądać ten dom. Oczywiście od czego? Od wiatrołapu. Wchodzimy do domu i tak, słuchajcie, prezentuje się ten wiatrołap. On ma 2 metry kwadratowe, bardzo fajnie się sprawdza. W tym wiatrołapie jest umieszczona skrzynka elektryczna z bezpiecznikami. Jest również umieszczona inżynieria techniczna od fotowoltaiki, ponieważ ten dom jest wyposażony właśnie w fotowoltaikę. Tutaj inwestor był obsługiwany przez nas od początku do końca, łącznie z pakietem wykończenie pod klucz oraz z pakietem fotowoltaika. Także my tutaj za inwestora od samych formalności po wszystkie pakiety mieliśmy przyjemność przeprowadzić. Możecie zwrócić uwagę, że również w wiatrołapie jest to ogrzewanie podłogowe. Jest tutaj miejsce, żeby powiesić sobie kurtki. Wszystko, co trzeba, w tym wiatrołapie się mieści. Wchodzimy, słuchajcie, teraz do tego domu. Po lewej stronie od razu mamy salon z aneksem kuchennym. Za tymi drzwiami mamy sypialnię dodatkową, a tutaj mamy łazienkę. Zaczniemy tradycyjnie od łazienki. Ona ma powyżej 3 metrów, 3,3 metra kwadratowego, o ile mnie pamięć nie myli. Ale wszystko, zobaczcie, że tutaj się mieści. Zaczynając od umywalki, poprzez duże okno, ono jest wyraźnie większe aniżeli w mezaninie 35. Mamy również kabinę prysznicową, normalną 90. Mamy ubikację w systemie Geberit, możecie zwrócić uwagę, oraz mamy pralkę ładowaną od góry. A co ciekawe, nad pralką mamy duży i pojemny boiler 80-litrowy, również jest sterowany za pomocą Wi-Fi, więc wszystko w zasadzie w tym domu, z wyjątkiem kozy grzewczej, można zdalnie ustawiać. Jesteśmy w Karkonoszach, w pięknej okolicy. Naprawdę ten dom się tutaj świetnie wpasowuje. O, nawet prowadzący się do tej łazienki idealnie, dobrze wpasował. Także tak wygląda, słuchajcie, ta dolna łazienka. Mamy w tym domu jeszcze ubikację na górze, ale to Wam ją pokażę, jak wejdziemy sobie na antresolę. Chodźmy teraz do tej dodatkowej dolnej sypialni, ja ją tak nazywam. To jest sypialnia, która często jest wykorzystywana na przykład dla dzieci i tak w tym przypadku właśnie zostało przez inwestorów to zaaranżowane. Tutaj mamy łóżko dwupiętrowe, siedzisko i duże, piękne okno, z którego rozpościera się bardzo ładny widok. A tutaj mamy sterowanie tymi roletami zewnętrznymi. Przyciskamy guziczek i roletka nam się tutaj ładnie chowa. We wszystkich pomieszczeniach na dole tego typu rolety właśnie w tym domu zostały wykonane. No i teraz przechodzimy, można by powiedzieć, do głównego pomieszczenia, a mianowicie do salonu z aneksem kuchennym. I zacznę może tą prezentację od aneksu kuchennego. Zobaczcie, w jakim fajnym, stylowym stylu jest to wykonane. Widać, że tutaj bardzo ładnie zostało to dobrane kolorystycznie. Jeżeli chodzi o wyposażenie, mamy tutaj lodówkę z zamrażarką, dużą, wygodną, a przede wszystkim pojemną. Mamy piekarnik, mamy dużą, szeroką płytę indukcyjną z 4 palnikami. W mezaninie 35 dwa palniki, tutaj bez problemu 4. Mamy nowoczesny okap, mnóstwo szafek, naprawdę mnóstwo. W niejednym domu jest mniej tych szafek, aniżeli w tej aranżacji. Duża taka szafka pionowa, oczywiście zlew, oczywiście tutaj jest Nie pralka, tylko zmywarka. Zmywarka. Jeżeli chodzi o salon, to tak on się prezentuje. A tutaj, słuchajcie, przywiozłem inwestorom karmnik, który też mieliście możliwość zobaczyć w jednym z poprzednich odcinków, gdzie właśnie po te karmniki jechałem. Dom jest wykończony w takich 95%. Pozostały jeszcze drobne takie prace, można powiedzieć szlifujące, ale zwróćcie uwagę na te wielkie, piękne frontowe przeszklenia, na te wielkie lampy. Słońce, jak widzicie, tutaj centralnie świeci. Niestety dzisiaj jest taki dzień pochmurny, deszczowy, ale mimo wszystko zobaczcie, jak tutaj w tym domu, w tym pomieszczeniu jest po prostu jasno. A do sufitu tutaj jest 6 metrów, także naprawdę czuć tą przestrzeń. Ale dzisiaj chciałem się skupić na wyposażeniu i jak ten dom wygląda wyposażony, aniżeli na jego kwestiach technicznych. Tutaj mamy tą kozę grzewczą, którą inwestorzy montowali we własnym zakresie. Jest również taki robocik jeżdżąco-sprzątający. I tutaj ten komin wychodzi przez ścianę. My taki przepust możemy wykonać, natomiast montaż kozy jest już po stronie inwestora. A tak prezentuje się ten salon z aneksem kuchennym od drugiej strony. Duży, fajny stół, 4 krzesła, 5 w zasadzie krzeseł, bo jeszcze mamy dla młodego członka rodziny również mniejsze krzesełko. Także tak to się prezentuje. W każdym pomieszczeniu tutaj jest ogrzewanie podłogowe foliami na podczerwień oraz tutaj jest jednostka klimatyzacji, która odpowiada za grzanie i chłodzenie tego domu. Schody są tymczasowe. Te schody są w pakiecie wykończenie pod klucz. Natomiast inwestor tutaj zdecydował się na to, abyśmy po prostu odliczyli te schody od tego pakietu, zamontowali takie tymczasowe schody i docelowe schody inwestor będzie we własnym zakresie tutaj sobie montował. Ale zobaczcie, że tu jest tak dużo miejsca, że bez problemu takie wygodne schody się po prostu tutaj mieszczą. No i słuchajcie, jestem na antresoli. Na antresoli widok jest bardzo ładny. Jest tutaj naprawdę przestrzeń i czuć tą przestrzeń na antresoli. Widać te duże frontowe przeszklenia i co się dzieje za nimi. Ale słuchajcie, teraz antresola. Jeżeli chodzi o antresolę, to ma ona ponad 25 metrów kwadratowych powierzchni. Mieściło się tutaj duże, wygodne, dwuosobowe łóżko. A tutaj w docelowym zamyśle będzie taka szafa. Natomiast na ten moment, tak jak Wam wspomniałem, dom jest wykończony w 95%, więc jeszcze są takie szpargały, można powiedzieć, narzędzia do wykańczania. A tutaj mamy to duże okno, dwa kwadraty i trójkąt, takie nazywam, z których rozprzestrzenia się piękny widok na Karkonosze, słuchajcie, i na góry. Naprawdę ten dom jest przepięknie położony.
Ale zaprowadzę Was teraz do tej ubikacji, która jest na antresoli. I zobaczcie, że tutaj naprawdę jest sporo miejsca. Niewielkie pomieszczenie, ale to co najważniejsze, jest ubikacja, jest umywaleczka, jest miejsce na ręcznik. Naprawdę tutaj jest sporo miejsca i zobaczcie, ja jestem wyprostowany, stoję sobie bez problemu w tym miejscu. Naprawdę to pomieszczonko spełnia w pełni swoją funkcję, co jest istotne i bardzo mi się podoba to oświetlenie, które tutaj zostało przez inwestorów zamontowane. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał, że mieliście dzięki temu odcinkowi możliwość zobaczyć, w jaki sposób ten dom został wykończony i zaaranżowany. I macie to odniesienie nie tylko do domu w stanie deweloperskim, ale macie to odniesienie do domu w stanie pod klucz, żeby zobaczyć właśnie, jak ten dom prezentuje się powierzchniowo już z meblami. To jest bardzo istotne. I jak sami widzieliście w tym nagraniu, wszystko w tym domu się bez problemu mieści i jest przestrzeń. Także ten dom świetnie spełni swoją funkcję, jeżeli chodzi o dom rekreacyjny, jeżeli chodzi o dom w pełni mieszkalny, jednorodzinny lub jako alternatywa dla mieszkania po prostu w bloku. Jeżeli chcielibyście mieć taki dom, to zarezerwujcie termin na budowę. Możecie to zrobić poprzez wypełnienie formularza kontaktowego na naszej stronie, zadzwonić do mnie, napisać maila. Tych sposobów jest wiele, ale one wszystkie prowadzą do jednego, do waszego wymarzonego domu, na przykład mezzanine Smarta o powierzchni zabudowy 50 metrów. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, napiszcie pytania, jeżeli macie, to w komentarzach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
HowSmart. Jesteś u siebie.